Witajcie widzowie najserdeczniej, spójrzcie, co się stało Yetiemu.
Stary. Ej, stary, on, on nie żyje?
Ja nie wiem, czemu on się nie rusza, widzowie. Wzięliśmy go na zewnątrz, bo on wygląda, nie rusza się kompletnie.
No on, on tam, on tam, nie, nie wiem, od, odwaliło mu w ogóle.
O co chodzi? Ja, ja nie wiem, słuchajcie, wzięliśmy go na zewnątrz i jak widzicie, musimy go chyba zanieść.
Halo.
Yeti, słyszysz nas? On, on nic nie mówi, on się nie rusza, nie udaje żadnych oznak życia.
Halo.
Nawet jak go tak pomiziam, patrzcie, <laughs> miziam go i nic się nie dzieje. Co jest? Dobra, ale ja się nie powiem.
Sta- Ej!
Ej, co? Czekaj, co się stało?
Ty udawałeś?
Czy on... Czy on wstał? On wstał! Ej, chwila! Łapcie go!
Weź, weź go!
Szybko, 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 szybko! O nie, on ucieka, on ucieka!
Złapał bzyku, biegnij!
Szybko! Nie, nie, tak nie będzie.
Biegnij, bzyku!
Yeti, wracaj tutaj, wracaj tutaj, Yeti, wracaj, wracaj, wracaj.
Bzyku, szybciej!
Nie, nie, mam cię, mam cię, chodź tu, chodź tu, ty.
Dobra, dobra, mam go, mam, mam, mamy go.
Mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, dobra, nie, nie ucieknie stąd, nie ucieknie, nie, do tyłu, do tyłu ręce, dobra, tutaj jest pies.
Dobra, ręce do tyłu, ręce do tyłu. Tak, bierzemy go, idź!
Uuu, dobra, widzowie, widzowie, idziemy, chodź, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Słuchaj się. Tu, w lewo.
Tu, uważaj na auto, nie dotykaj auta, Yeti, no, bo jeszcze pograsz też.
I wie, przestań się wierzgać.
On jest mocny, to jest mocny zawodnik, ale udało nam się złapać.
Przestań się wierzgać.
Czy ty próbowałeś nam uciec? On nam próbował uciec. <laughs> Ja, to na pewno.
Dobra. Wsadzam, trzymaj go, wsadzamy go tu.
Dobra, dobra, koniec, widzowie, to jest.
Siema, siema widzowie, z tej strony Yeti i jesteśmy już w Minecrafcie. Jak widzieliście, w prawdziwym życiu próbowałem dogadać się z Palionem. Znaczy, nie próbowałem się dogadać, ja udawałem, że nie żyję. Udawałem, że nie żyję i prawie mi się udało uciec, ale jednak Bzyku jest za szybki. Nie da się, przysięgam wam, nie da się mu uciec. To jest po prostu awykonalne. No ale cóż, e, sprawy potoczyły się tak, że jestem dalej w celi. No ale wiecie co, wydaje mi się, że dalej mogę spróbować udawać, że nie żyję, jeżeli ktoś tu przyjdzie. A i widzowie, jeszcze jedna wa- bardzo ważna rzecz. E, Zapraszam was na mój drugi kanał, bo jutro tam się pojawi ciekawy odcinek, dlatego chętnie zapraszam was do subskrybowania. W po prawej stronie w karcie macie do tego linka, więc wbijajcie i oglądajcie.
Halo, jest tu ktoś?
Dobra, udaję szybko.
Oj! Yeti! Jesteś tutaj? Dobra, słuchaj, no powiem ci tak. No, prawie się nabrałem, nie? Prawie było blisko, ale no, gdzie ty jesteś? O, co, co ty robisz? Czekaj, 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 czekaj. Czemu ty sobie tutaj leżysz, co? Ej! Czemu ty tutaj leżysz? Co? E, Yeti? Halo? Yeti! Czemu ty mi nie odpowiadasz? O co ci chodzi? Nie no, chwila, chwila. Te, hmm, czyli tak się bawisz? Przed chwilą cię złapaliśmy, ale widzę, że y, chcesz się bawić dalej, tak? No dobra, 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 to w takim razie pokaż, pokaż, co tutaj robisz? No siema, no, no, no elo, no nie widzisz mnie? Ej, jestem tu na górze, ty! No, co on robi? Czemu on tak... Czemu on się nie rusza w ogóle? Ty! No Yeti, no ogarnij się! Może, czekajcie, trzeba go jakoś tam dać mu jedzenie. O, dobra, mu jedzenie, dobra, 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 usuwamy to. Halo! Ej, Yeti, łap jedzenie, łap żarcie. Ej, dobra, iść, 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 nie mogę ci rzucić żarcie, dobra, łap, no Yeti, patrz, ile masz jedzenia, ty! Nie chcesz jedzonka? Uuu, smaczne jedzenie! E, Ej, czemu się nie rusza? Czemu się nie rusza? Co jest? Paweł! Ej, Yeti się nie rusza! O, on chyba nie udaje, bo on by chyba coś powiedział. Ma założoną zbroję, ale... Dobra, co jest nie tak z tą? Ej, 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 słuchaj, o co chodzi? Ty, Yeti, o co tu chodzi? Ty, wstaniesz w końcu! Ej, halo! Halo! Jesteś tu? Dobra, ja nie rozumiem, czemu ten Yeti... Ej, co?
Nigdy!
Co jest? Ej, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! O ty! Ty parówo! Dobra, nie wierzę w to, nie wierzę w to, że się dałem nabrać!
Uciekam! Jesteś leszczem, że dałeś znowu się na to nabrać!
Nie wierzę, że drugi raz mi to zrobiłeś. Dobra, nie, ale wiesz co? Ale nie, ale nie, ale nie. Ja wiedziałem, ja przysięgam, myślałem, że coś ci się stało, nie? A ty normalnie takie rzeczy mi robisz. Dobra, gdzie ty jesteś? Gdzie ty lecisz? Ej, wracaj tutaj!
No i co teraz, bzyku? Lamusie.
A, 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 zobaczymy.
No złap mnie, złap mnie jak potrafisz, złap mnie. Znowu daj się nabrać.
Dobra, dobra, dobra.
Ja chciałem normalnie jak człowiek wyjść, a wy mi dalej nie pozwalacie. I to jest słabe z waszej strony, to jest słabe z waszej strony.
Ty podstępem próbujesz tutaj wyjść. Ja na takie podstępy nie będę tutaj przymykał oka. Słuchaj, dobra. Jesteś gdzieś tutaj na Jetowicach, jestem tego pewien.
Tylko wiesz co, problem jest taki, że po inaczej nie da się uciec, nie da się od was uciec, jesteście powaleni i wiesz co, nigdy mnie już nie złapiesz i powi- i co ciekawe, co Palion zrobi.
To gdzie?
Będziesz miał normalnie przewalone, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać.
Co? Tak, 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 dobra, zaraz się znajdę, zaraz się znajdę, daj mi chwilę.
A, zobaczymy, jak mnie znajdziesz, aha.
Daj mi tylko, potrzebuję dwie minuty, myślę, i jesteś złapany.
Tak, to chyba będziesz potrzebował pięćdziesięciu lat, bo nigdy mnie nie złapiesz, ty, bzyku.
A, zobaczmy, zobaczymy zaraz. Tak, szukamy tutaj sobie elegancko wszystko w iglo. E, patrzymy, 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 gdzie ty jesteś? No przy tym iglu cię nie ma, no dobra, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Czyli może jesteś gdzieś przy posągu, czy coś takiego? E, może jesteś?
No, czy jesteś przy posągu? No, chyba, chyba nie, chyba nie, chyba ci się źle wydaje, bzyku.
Nie, no chyba.
Ja jestem schowany.
Nie.
A to jest najlepsze, będę się bawił z tą w kotka i myszkę i wtedy pożałujesz. Oho, hu, hu.
E, Yeti.
Co?
Widzę cię!
Eee...
Chodź tu!
Zostaw!
Aha! No, chodź tu, chodź tu.
Ty, jak ty mnie znalazłeś? O, bzyku, przeczytaj tabliczkę, to przeczytaj tabliczkę, to, to jest coś dla ciebie, wejdź tu.
No co, no co to za tabliczka? Basen bałwanów. O ty bałwanie jeden! Na pewno, na pewno.
Po schodach!
Okej. Ty próbujesz wejść tutaj na górę, na wieżowiec. Dobra, też wchodzę, też tu wchodzę. No zaraz się rozwalę. Ej, ale te, te schody są zbugowane, no!
No, no, no.
Kto je postawił?
Są, są. To, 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 to ja je chyba stawiałem, ale no to chyba ja je stawiałem.
Dewiel zrobił rok temu. Ty? A nie Dave?
No ja z Dave'em robiłem to, nie? O nie, tu nie ma wyjścia!
Mm. O!
Jezu! Dobra, mam.
Jak to? Jak to? Gdzie ty uciekłeś? O, widzę cię. Dobra, chodź tu.
O, no, no. Haha, nigdy!
No nie mogę!
Ła! O nie, o nie, dobra, dobra, dobra.
Chodź tu.
O, tu jest basen ten, SpongeBoba. Ej, co ty robisz? Zostaw mnie, zostaw ten miecz!
Haha, chodź tu, chodź tu.
Ty jesteś powalony, ty jesteś powalony.
Nie ma, nie ma.
Proszę cię, no daj mi przeżyć, dlaczego wy mnie więzicie, no?
Nie, to ty...
Przecież ja jestem...
No nie, bo ty nie rozumiesz tego, ty, ty miałeś tam siedzieć.
Ja, ja jestem chory, dobra, Bzyku, posłuchaj, ja jestem chory, potrzebuję do szpitala. Potrzebuję do szpitala, mam naprawdę zakaźną chorobę.
Tak, chory jesteś. Cho, cho, chory chyba... Chory na głupotę jesteś, Yeti, a nie na cokolwiek innego. Ty kurde, chodź tu.
Ale posłuchaj, ja mam zakaźną chorobę, jak nie zostanę wyleczony, to Umrę w ciągu pięciu sekund. E, raz, dwa, trzy, cztery.
Tak, tak, tak. <laughs> Dobre, dobre wymyślenie choroby.
Nie!
To... Y... Yeti, halo? Nie, no dobra, wariacie, no nie możemy tak, ej, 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 dobra, dobra, to nie jest zabawne, czekaj, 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 daj mi zabić tego pająka. No wiedziałem, wiedziałem, chodź tu, chodź tu.
Żartowałem! <laughs>
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Giniesz, giniesz.
Zostaw! Dałeś się znowu nabrać, co za les!
Dobra, ale już się nie nabiorę, teraz cię zabijam.
Nie, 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 nie! Otwieraj się!
Zabijam cię, zabijam cię. No ty creeper, co ty?
Aaaa,
Chodź tu, ile masz życia? No nie wierzę w to, ile masz życia?
Jedno serduszko mi zostało i nie mam już fajerwerek!
Koniec, to jest twój koniec, uwaga, trzy, dwa, jeden. Patrz, jak jestem blisko, widzisz to?
Ale już nie mam jednego serduszka, bo sobie zjadłem.
A.
No. Co teraz?
Ale i tak się złapię. Ja mam dwadzieścia fajerwerek, ja mam na przykład, ja mam na, na przykład dwadzieścia fajerwerek, co?
Nigdy mnie nie złapiesz. Ła!
A, chodź tu.
No to, ej, to może tak, dasz mi jedną i będzie fajnie. Czy nie?
A jak ci nie dam? O ty! Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Eee, zostaw mnie, to jest moje studio muzyczne.
Tak, no to dobra, to posłuchaj mnie. Ej, ale nie tutaj, tutaj popatrz. No to patrz, no to powiedzmy tak, po dobroci czy na sile mam cię wziąć? Aha. Aha, tak, tak się będziesz bawić.
Dogadajmy się, dogadajmy się. Mam twoją lunetę i nie zawaham się jej zniszczyć.
No dobra, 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 dobra. Dobra, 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 no, no ale... Dobra, nie, to nie chodzi o lunetę, to chodzi o to, żebyś wrócił do więzienia. To ty tak, wrócisz?
Ale ja nie chcę tam wracać, bzyku, no.
Ale to nie jest, to nie moja wina, słuchaj, musimy, wiesz, wiesz co, co musimy zrobić, no musimy to zrobić.
Wy mi zabraliście wszystko.
Przepraszam cię, przepraszam cię, Yeti, wiesz, jest jak jest, no niestety, wraca, to tak, jak wracamy? Po dobroci dam ci dwie fajerwerki, okej? I wrócisz ze mną, dobra? Ale masz wrócić ze mną do celi. Jak pójdziesz gdzieś indziej, to, to od razu giniesz, okej? Dobra, już. No, co ty robisz? No, już, idziesz do celi, wracamy. No.
Nigdy.
No. Tak? Tak? No dobra. No to dobra, no to dobra.
<laughs> Zostaw mnie! Ała, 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 nie!
Koniec, koniec. Trzymaj się, żegnaj, żegnaj!
O nie, widzowie, on mnie... Ej, on jest głupi. <laughs> On jest głupi, widzowie, co to jest? Patrzcie, co on zrobił. <laughs> Co prawda nie mam jak stąd uciec, ale zobaczcie na to. Przecież on zostawił klapę. <laughs> Nie, no to jest niebywałe. Czekajcie, gdzie on w ogóle jest? On, on chyba wraca dopiero. No ale patrzcie na to, ja się... O, tutaj się ukryję i poczekamy na niego. Ciekawe, czy w ogóle mnie zobaczy. Nie, raczej nie powinien.
O nie, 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 dobra, gdzie jest ten Yeti? Chwila, chwila, chwila. Nie ma go w środku, co jest? Jakim cudem? Przecież...
No może takim cudem, że odwali...
O, ty nie gadaj, że zauważyłem cię od razu, co?
Ej, no co?
Dobra, wracasz. Wracaj, wracaj, co ty tutaj chcesz, człowieku?
No ale to był twój błąd, bądź uczciwy.
Co? Co mam uczciwy być, ale o co ci chodzi?
Dobra, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie.
No dobra, no to wchodź do celi.
Zostaniemy kolegami? Znaczy jesteśmy przyjaciółmi, a przyjaciół...
Nie.
Przyja... Aha. Przyjaciele się nie zabijają.
Niestety, słuchaj, dobra. Sorry, dobra, nie miałeś żadnych przedmiotów, musiałem to zrobić, bo ja nie wiem, co ty masz tam w środku, ale nie masz niczego. No sorry, no nie masz itemów.
A czemu wy nie chcecie, ale Bzyku, patrz, kiedyś może, kiedyś może się stanie tak, że ty będziesz potrzebował pomocy, albo ja będę musiał cię uwolnić.
No, no.
Czemu nie pomyślisz nad tym?
No ale to Palion, ale to zaraz, ale to słuchaj, my wszystko robimy dlatego, żeby Palion mógł wejść na Palionowa. Ty nie chcesz z nami kooperować, czyli nie chcesz, żeby Palion był na Palionowie.
Ja chcę. Ej, ej, słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Czyli nie chcesz, czyli podobają ci się rządy hejtera, czyli nie chcesz, żeby Palion rządził Palionowem, czyli nie chcesz, żeby i Palionowo istniało.
Nie, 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 nie. Dobra, Bzyku, idź stąd. Ja już nie chcę, ja już nie chcę.
Dobra, jakby co, to ja mam twoje przedmioty, więc no luz.
O Boże, dobra widzowie, no nie wiem, czy uda mi się uciec. W każdym bądź razie zapraszam was na ten mój drugi kanał. Po prawej stronie macie kartę i zachęcam do subskrybowania, oglądania. Widzowie, trzymajcie się, mam nadzieję, że stąd ucieknę. Cześć.